Hejka widzowie, witam Was na moim kanale po dość długiej przerwie. Dzisiaj poodpowiadamy sobie na pytanka, które zadawaliście mi podczas mojej nieobecności. Ogólnie pod ostatnim filmem był do wygrania skin do Miko i tutaj macie zwycięzcę. Ale nie przejmujcie się, jeżeli nie wygraliście, to jeżeli będzie pod tym filmem pięćset łapeczek w górę, to w kolejnym odcinku też rozdam Wam tego skina. Ale nie przejmujcie się, w tym odcinku też jest konkursik i to na bardzo fajną rzecz, ponieważ do wygrania jest karnet zadymiarski. Jedynie co musicie zrobić, to napisać w komentarzu Spike i zostawić subika na tym kanale. Więc życzę Wam powodzenia, a my przechodzimy do pytanek. Pierwsze pytanie to jak mi poszło na maturkach? Ogólnie jak wiecie, w tym roku pisałam matury, no i powiem tak, ogólnie nie napisałam na tyle, ile chciałam napisać. Jak wiecie, też nie uczyłam się za dużo, ale ogólnie liczyłam na przykład tak z matematyki na coś więcej, ale na przykład ustne poszły mi według mnie bardzo dobrze. Polski miałam na około siedemdziesiąt siedem, a angielski na sześćdziesiąt siedem, więc ogólnie tutaj niespodziewany zwrot akcji, ponieważ ja z angielskiego jestem dużo lepsza moim zdaniem niż z polskiego, no ale się zestresowałam na angielskim, no i poszło jak poszło. Ale myślałam, że pójdzie mi dużo gorzej, bo ja bardzo nie lubię występować tak publicznie i wiecie, te panie się tak patrzyły, no to było coś strasznego, więc dobrze, że to już mam za sobą. Więc myślę, że wszystkie maturki będą zdane. Czy wybieram się na jakieś studia? Ogólnie jeszcze nie wiem, w sensie chciałabym iść na jakieś studia, ale totalnie nie wiem na jakie. Planuję iść na studia online, żeby mieć więcej czasu na nagrywanie dla Was. Więc co do studiów to jeszcze nie wiem, ale na pewno jak będę wiedzieć, to dam Wam dokładniej znać. Kolejne pytanko to jakie miałam oceny w klasie maturalnej? No i ogólnie tutaj Wam wyświetlam zdjęcie moich ocen, więc jak widzicie mamy tutaj dobre zachowanie, polski dostateczny, angielski dopuszczający. Dobra, nie będę może lepiej tego czytać, po prostu spójrzcie sobie i sami ocencie, jak wyglądają moje oceny. Ja jestem bardzo zadowolona z chemii. Czwórka z chemii? Ja totalnie nie umiem chemii, więc naprawdę tutaj jest bardzo wysoko. Mamy już kolejne pytanko i odnosi się do tego, jak wygląda moje auto. Wiem, że nie każdy z Was ma Instagrama, a właśnie tam pokazywałam, jak wygląda moje auto, więc tutaj wyświetlam Wam zdjęcie moje właśnie z moim autkiem i tak się ono prezentuje. Jest to biały Citroen, dokładnie modelu niestety nie znam, ale ogólnie bardzo mi się podoba i już trochę nim sobie jeżdżę. Możecie dać znać w komentarzu, jak go oceniacie w skali od jeden do dziesięciu. I tutaj mamy pytanie dotyczące bardziej YouTube'a. Co planuję wrzucać na kanał i od kiedy planuję zacząć? Mam ogólnie bardzo różne plany na ten kanał. Będą oczywiście też filmiki z Brawla, ale nie tylko. Planuję też robić różne vlogi albo coś tego typu, taki wiecie, typu lifestyle. Będę przeplatać te odcinki bardzo różnie. Zobaczę, co Wam się będzie najbardziej podobać. Będę próbować wszystkiego, żeby po prostu znaleźć coś najlepszego dla Was. A zacząć planuję tak w zasadzie od teraz. Będę próbować teraz częściej wrzucać Wam odcinki, czy też robić live'y, no i oczywiście shortsy. Na początku muszę złapać tą regularność, ale myślę, że po czasie już będzie taka ustalona godzina odcinków i też dni, w które będę je wrzucać, tak samo z live'ami. Więc dajcie mi jeszcze tak myślę, że z miesiąc na ogarnięcie tego wszystkiego i myślę, że wszystko będzie już jakby takie, wiecie, poukładane i systematyczne, tak jak to u Toriego. Czy będą jakieś konkursy na kanale? Ogólnie tak, jak widzicie, konkursów będzie całkiem sporo. Będę starać się Wam co jakiś czas właśnie robić różne konkursy. Myślę, że to jest fajny właśnie dodatek dla Was, że oglądając mnie możecie właśnie coś wygrać, więc konkursiki oczywiście, że będą.
Czy live i odcinki będą codziennie? Ogólnie na początku nie, wiadomo, muszę złapać regularność i tak dalej, ale myślę, że będzie coś takiego, że będzie odcinek live i shorts, coś takiego planuję zrobić, ale jeszcze nie jestem pewna, więc będę starać się Wam codziennie coś wrzucać, ale nie obiecuję, że codziennie to na przykład będzie odcinek i live. Może też być taki dzień, gdzie będzie sam po prostu shorts, więc będzie to różnie, tak jak mówiłam, dajcie mi jeszcze chwilę na ogarnięcie i wszystko Wam dokładniej powiem. Aczkolwiek teraz wracamy do aktywności i właśnie tego, żeby ten kanał się rozwijał i żebyście mieli co oglądać. Czy planuję gdzieś jechać na wakacje? Ogólnie mamy już plany, gdzie jedziemy na wakacje. Na początku jest to Czarnogóra, tak jak ostatnio mówiliśmy na live'ie Toriego, ale ogólnie jeszcze zaraz po Czarnogórze, dosłownie dzień po, mamy też właśnie wyjazd do dwóch stolic w Europie i z tego właśnie będzie vlog na kanale, więc mam nadzieję, że wpadniecie zobaczyć. Myślę, że będzie bardzo ciekawie, ponieważ będą to aż dwie stolice, które będę chciała Wam pokazać, więc zostawcie suba z dzwoneczkiem, to na pewno Was nic nie ominie. Czy będą odcinki makijażowe, czyli bardziej coś dla dziewczyn? Jest na to bardzo duża szansa, ponieważ jak wiecie bądź nie, no to ja bardzo interesuję się makijażem i właśnie myślę, że będą jakieś odcinki makijażowe, tylko to nie będzie moim głównym contentem, tylko będzie to właśnie się przeplatać co jakiś czas, ponieważ ja bardzo makijaż lubię i na pewno chciałabym Wam przekazać, w szczególności młodszym dziewczynom, które zaczynają się malować, właśnie jakieś tutoriale albo jakieś tipy na to, jak ten makijaż robić. Więc myślę, że będą się też pojawiać takie typowo dziewczęce filmy pod makijaż i tak dalej, ale nie będzie to moim głównym contentem, więc spokojnie chłopy, <laughs> będziecie mieli co tutaj oglądać.
Q and A nagrywasz? Siema widzowie, siemano, siemano.
No.
Dobra, ej, to ja mam do ciebie jedno pytanko.
Jakie pytanko?
<laughs> Odpowiedz mi, czy ty już przestajesz z odcinkami i zostawiasz ten kanał i wszystko kończysz? Bo ja tu wbiłem sobie na twój kanał, patrzę, a tam od paru miesięcy odcinka nie ma, więc wytłumacz nam to może tutaj. Ja aż zostanę na tym pytaniu.
Nie no. <laughs> Nie no, będą, będą odcinki. Tylko po, po prostu teraz była przerwa, tak?
Będą?
Była przerwa, miałam matury i tak dalej, więc nie miałam czasu zbytnio na to, żeby te odcinki robić.
Dobra widzowie, wybaczamy jej czy nie? <laughs> Czyli odcinki jednak będą, tak?
<laughs> Będą.
Nie zostawiasz tego kanału biednego, bez odcinków.
Nie.
Nie kończysz już z tym na pewno?
Nie. Tak.
Dobra, dobra, to tyle mi wystarczyło. To ty kontynuuj, hej.
<laughs> Dobra, mamy kolejne pytanko, jak było na egzaminie na prawo jazdy? No i ogólnie tutaj <laughs> ciężko mi powiedzieć, ponieważ ja, jak wiecie, zdawałam dwa razy. Ogólnie teorię zdałam za pierwszym razem i było całkiem spoko. W sensie miałam bardzo dużo punktów, mega szybko mi poszło, wyszłam jako pierwsza w ogóle z sali, bo mega długo się tego uczyłam, chyba z trzy miesiące, więc tutaj jakby się jakoś bardzo nie bałam, wiecie, stres był, ale wiedziałam, że to umiem i wałkowałam to i wałkowałam, ale niestety na praktykę gorzej się już przygotować. Nigdy nie wiadomo, co się zdarzy na drodze tak naprawdę. No i za pierwszym razem niestety nie udało mi się zdać. Ogólnie pan był bardzo miły. Byłam w szoku, bo wiecie, opinie o tym są bardzo różne, że właśnie oni tutaj nie są zbyt mili, ale mój pan był bardzo miły, mimo tego, jakie błędy robiłam. Byłam bardzo zestresowana. A za drugim razem trafiłam na panią, ona już była taka neutralna, więc na pierwszy raz byłoby mi ciężko, ale jak za drugim razem dałam z jednym błędem, ale powiem wam, że to było bardzo stresujące przeżycie. Mimo tego, że ktoś na przykład umie jeździć i wiele razy jeździł w danym miejscu, ale stres, to co robi z ludźmi stres, jest naprawdę Masakra. Więc cieszę się, że to już za mną. Powodzenia komuś, jak ktoś będzie zdawał właśnie teraz prawo jazdy. Brawl Starsowe pytanko, czy będą openingi saszetek Brawl Stars z drugiej serii na moim kanale? Ogólnie planuję kilka saszetek otworzyć, natomiast jak wiecie, te saszetki Brawl Stars mają tendencję taką, że mają większość figurek, które były w pierwszej serii, tak szczerze mówiąc. Właśnie nie chciałabym otwierać czegoś, żeby trafić znowu coś tego samego, bo naprawdę nie jest ich dużo. W sensie uważam, że to jest troszeczkę bez sensu, żeby w pierwszej serii i w drugiej robić figurki, które na przykład są no takie same. Mogli dać więcej zadymiarzy, mamy aż chyba dziewięćdziesiąt zadymiarzy aktualnie w Brawl Stars, więc mieli duży wybór. Nie wiem, dlaczego tak to wygląda, ale postaram wam się kilka saszetek otworzyć, bo wiem, że je bardzo lubicie i ja też je bardzo lubię, więc mam nadzieję, że będzie trzecia seria tych saszetek. Będą inni zadymiarze w końcu. Wtedy robimy wielki film z openingu po prostu całego takiego boksa. <laughs> Przedostatnie pytanko, czy odpisuję na Instagramie? Ogólnie tak, odpisuję na Instagramie, to jest aplikacja, gdzie w sumie najczęściej odpisuję. Na TikToku też w miarę często odpisuję, jednak Instagram to jest takie coś, że po prostu lubię mieć wszystkie wiadomości odczytane. Więc jak ktoś chce do mnie pisać, to polecam właśnie na, na Instagramie albo ewentualnie na mailu, bo tam mam włączone powiadomienia jako jedyne w sumie w całym telefonie. Czy będę na obozie Toriego? I tak, będę na obozie Toriego, więc będzie, myślę, że bardzo fajnie. Jest bardzo fajny obiekt i mega się cieszę, że będę mogła tam z wami być, ponieważ jest to głównie obóz Toriego, ale myślę, że bardzo fajnie będzie mi się z wami spędzać czas. Oczywiście będę tam razem z nim przez większość czasu. Ogólnie jeszcze taka informacja na koniec dla tych, co zostali. To jest bardzo duża szansa, że w niedzielę odpalę przedłużonego live'a, jakoś po południu, więc mam nadzieję, że wpadniecie. A w tym odcineczku to już na tyle. Do zobaczenia w kolejnym i trzymajcie się. Heja!